Witam wszystkich widzów, tu z tej strony Pierwotek siedem siedem. Jakbyście zostawili suba i łapkę w górę, będzie fajnie. Chciałem poinformować, że dzisiaj zagram sobie teraz, ale nie o tym, dlatego że przekroczyliśmy pięćdziesiąt subów i wyślemy dzisiaj komuś e, po prostu skina. Zaraz e, Oliwka wylosuje jedną osobę, co nam dawała suby. Mamy ich chyba ze czternaście czy piętnaście osób. E, także Oliwia, jakbyś tam e, wzięła te suby wszystkie. Tu mamy kubeczek. Oliwka, weź wylosuj jedną osobę i pokaż, kto wygrał. Dobrze, Oliwka zaraz pokaże, kto wygrał. Pokaż karteczkę, Myszko.
Jasio X D cztery pięć pięć.
Okej. Dobrze, zaraz po tym meczyku weźmiemy, zaprosimy Jasia i wyślemy mu nagrodę. Także e, chciałem wam powiedzieć, że przy następnych stu subach, jak przekroczymy sto subów następnych,
A jaku zajuma.
e, zrobimy znów taki challenge z tych, co nam dodają suby. Także zaraz nagramy drugi odcineczek. Na razie Oliwka nieźle nam idzie. Dziadek Pierwotek tu walczy. Zobaczymy, czy daleko dojdziemy, ale dobra. Nieważny ten meczyk za bardzo. Także chyba warto subować nasz kanał. Oliwko, co sądzisz? Będziemy rozdawać nagrody. Także jak dobijemy jeszcze następne pięćdziesiąt subów, znów będziemy losować kogoś. Zaraz wyślemy nagrodę. Tylko ten meczyk dokończę. Zapraszamy Jasia. Oliwka, jak to, jak to było? Jasio? A, X D cztery pięć pięć. Także zaraz go zaprosimy do zagrania z nami. Po prostu wyślemy mu nagrodę. Mamy nadzieję, że się ucieszy.
I jakieś challenge nowe wymyślimy. A Oliwka mi tu podpowiada, że następnym razem zrobimy tak, że dwie osoby wylosujemy. Jedna dostanie skina, druga taniec, tak, Oliwko? Dobra. To tak, że jak przekroczymy sto subów, będzie następne losowanie, skin i taniec. Także jak chcecie wziąć udział w losowanku naszym, to subika, łapkę w górę. A Oliwka mi tu podpowiada, że było szesnaście osób, co grają w Fortnite'a, zostawiali nam subiki. Z tych osób losowaliśmy. Oliwka losowała, żeby nie ja, że miałem ręce zajęte. Także zaraz po tym meczyku zapraszamy Jasia i dajemy mu prezent. Zobaczymy, co powie. Zaraz, zaraz nagramy drugi filmik, jak dajemy Jasiowi nagrodę. Także, także warto oglądać. Nie mogę się teraz skoncentrować na grze, bo także poczekajcie chwilę. Gdzieś tu mamy typa. Nie widzę go. Także poczekajcie chwilkę. O, gdzieś się nam ukrył nasz typek, ale nie wiemy gdzie. Zaraz może go znajdziemy.
A tam widzę. Dobra. O, nieźle, cztery kilo oliwka. Dziadek w formie. <laughs> Oliwka się śmieje, że dziadek w formie dzisiaj. Ale nasze zlecenie gdzieś. Jak na pierwszy mecz nie jest źle. Dobra.